Cześć, dzień dobry, witam Was na specjalnym wydaniu pięćsetnego notowania Best Listy. Dzisiaj pokażę Wam kulisy tego wszystkiego. Otóż, podobno problemy i stres należy przetańczać. O, mam pewien lęk. Boję się, że będą mi się trzęsły ręce. Proszę, to jest mikrofon. No i na przykład trzęsie ci się łapa.
Przede wszystkim nie możesz trzymać go tak na końcu.
No.
Tylko musisz go trzymać pewnie na środku.
Na środku? Czyli złapać go tu i na pewniaczka po prostu.
Na pewniaczka.
Na pewniaczka lecimy. Idziemy zobaczyć w ogóle, jak wygląda cała ta scenografia, jak wszyscy ciężko pracują, a my będziemy sobie patrzeć generalnie na to. No dobra, trochę mogę pomóc, tylko bez jakichś takich wielkich ciężarów, bo mnie mam słabe plecy. Tu mam szafkę. No dobra, mogę wam pokazać, co jest w tej szafce, bo jest tam bardzo dużo rzeczy. Mam tak, szpilki, wafle, jakbym była głodna, herbata, <laughs> powidła węgierkowe. Mam powidła węgierkowe w szafce. Chodźmy do windy. W... A propos, w ogóle zacięłam się dwa dni temu w niej. Chodźcie, nie przejmujcie się tym w ogóle. Ona mi się kojarzy, ta winda, albo nie. <laughs> Jedziemy. To jest Bartek. No, powiedz parę słów.
Dzień dobry.
<laughs> Siemka. O, siemano. Git? Zajebiście. Chodźmy zobaczyć, co tam się dzieje. Wow, zobaczcie.
Jeżeli lubi, to gaszę wszystkie światła.
Kurczę.
Cześć, jestem Tomek, przyklejam kable. Nauczyłem się tego w wieku trzech lat. Tomek.
Iga. Wszystko będzie dobrze.
Ka- kable.
To... Ja bym się bała, że się, wiecie, spadnę. Ja podziwiam taką pracę. Nie boisz się, że spadniesz?
Robiłem szkolenie B H P,
Muszę szkolenie B H P zrobić. Ja będę chodzić tu, tam.
Żeby to się nie wyda... Tutaj tylko tak delikatnie pewnie, no bo też jak tylko zobaczymy, że się zrywa, to od razu dam ci znać na ucho.
Mów mi, od razu mi mów, nie wiem, krzycz mi coś.
I wtedy, tak, i wtedy będziesz wiedziała, że wrócić, więc raczej będzie... No i będziemy robić próby pewnie dźwiękowe, nie? Od piętnastej. Ja mam jeszcze w sumie zagwozdkę i teraz wyjdzie, jak bardzo Iga jest przygotowana do dzisiejszego wieczoru.
Nie. Bardzo się boję, nie chcę. W ogóle...
Bo ja myślałem, że Iga przez pierwsze pół godziny live'a będzie w stroju larwy, a dopiero na koncercie <laughs> będzie motylem.
Śmier... A mam buty, wzięłam.
Cześć.
Taki... I larwy chyba tak się poruszają. Fajne by to było.
Się umalujemy, zobaczymy.
Fajnie to, ja już czuję ten klimat. Ja w ogóle mam taki roboczy bardzo strach.
Super się
No właśnie, zapraszamy, tam już jest Szymon, już jest Natalia. Ty jesteś człowiekiem po prostu diamentem. Będzie super, jestem bardzo zestresowana.
Ej, przestań. To, jest sup, to są super numery, takie wiesz, dansowe, to w ogóle nie ma stresu, jest piątek.
No tak, no. Tak.
<laughs>
E...
Co? A, na, na stres! Wezmę to ze sobą. O! Dobra! No. Wystraszyłam się. Ale już, już się nie boję. Ja mam ciary. Dla mnie to jest za wysoko po prostu. Ja będę i takim backgroundem, będę nisko śpiewać. Te wysokie, te to, to są... Serio? Too high can...
Dobra.
Nie, kom, kom, kom znaczy się.
Dobra, to ja proponuję, żebyś Karolina zaśpiewała tutaj razem z Igą, a ja zaśpiewam oktawkę wyżej, ale bardzo lekko.
O! Dobrze. Too high can come down, losing my head, spin around and round. Para pa pa ta ta ta. Jest wysoko.
No jest, jest.
Gonna tar is for free, got them own remedy.
No dobra. Dobra, zobaczymy.
Zobaczymy, ale się cieszę, że jesteście.
Fajnie wyjdzie, myślę, będzie super.
Jaram się. Dziewczyny są.
Myślę, że będzie fajnie. Teraz zobaczyłem dopiero, że ten, że to pięćsetne wydanie w ogóle.
No. Pięćsetne specjalne wydanie.
Super.
Możemy nagrać trochę, jak perkusja se się ćwiczy.
Jak kończę.
Chodź! Nice. Patrz, pokój zwierzeń to może być. Typu wiesz, siadasz i no tam czuję nerwy.
Ale to, że tego nie zrobiliśmy, to było I Q trzysta to by było.
Ale jakbyś mnie ubrał?
W taki yy, śpiwór, paski, tak, to byłoby piękne. I początku Toxic, ty robisz tak siu, i się rozbłyskają światła.
Byłoby. Robimy tak. <laughs>
I got bills to pay, love gets in the way. I'm not looking for a regular thing. Let's keep it casual, pure and physical. Part-time lovers, if you know what I mean. Oh, come when I call you, doing it for you. Gonna enjoy it, can you feel it?
Gdzie i tak potem trzeba to taśmą jakoś podkleić, bo mi wypada to, ale to na próbę to tam...
Tak, tak, to spokojnie, to zrobimy wszystko, no.
Bo uznałam, że może to Toxic testujemy. W ogóle gitary nie słyszę. Gitary w ogóle nie słyszę. Baby, can you see I'm calling? Guy like you should wear a warning. It's dangerous, I'm falling. Too high, can't come down. Losing my head, spin round and round. Nie słyszę chórków. Do you feel me now?
Olivia Addams przed Państwem w Vox F M! Woo! Dobra, słuchajcie, Olivia już jest, więc chodźmy, chodźmy. Hi, I'm Iga, hi. Nice to meet you.
Nice to meet you.
Hi, hello. Let's go. Our band is gone because they are eating right now.
Almost looks like, have you seen the Ariana Grande performance on S N L when she It almost looks like it, you know?
Yes. Yeah. Of course, yeah.
Cool. Hi guys, we're in our pajamas, but in two hours we're gonna look fantastic and we're gonna sing here and it's gonna be amazing.
Hi. Yeah. Słuchajcie, mam pryszcza szczęścia, o tu. On na pewno przyniesie szczęście. Za każdym razem, jak jest jakiś ważny event, to wyskakuje pryszcz. Nie wiem, dziewczyny na pewno mnie zrozumieją. O, dokładnie.
Summer night, sipping up the vibe. Here to make you dance now. Feel the heat, taste of something sweet. Wanna take a chance now. We don't care if it's a weekday. We're getting on it like we've nothing to lose.
Będę? Dziękuję, zaraz wracam.
Cycki.
I cycki i, i usta. Dobra, jak widzicie, mam już make-up, jestem w połowie gotowa, jeszcze tylko się ubiorę. Próby już były. Zobaczycie po prostu, zobaczycie. <laughs> Nic więcej nie powiem. Chodźmy na górę, bo tam mam resztę stroju i szykuję się już na live'a. Idę się przebrać. Nie pokażę wam, jak się przebieram, bo by nas zdjęli. Natomiast widzimy się i słyszymy się na dole, jak już wszyscy będą ready, zwarci, gotowi i tak dalej.
cztery i pół minuty po godzinie osiemnastej. Wiem, że Państwo zapewne spodziewali się innego głosu, ale proszę się nie martwić, ten głos jest.
Cześć, dzień dobry, witam was.
Cześć, jest Iga, Iga, Iga Dudziuk, Krzysiek Skrzypkowski, witamy w specjalnym pięćsetnym notowaniu Best Listy. E, Iga jest nieobecna w studio, to możemy już chyba teraz śmiało zdradzić.
Tak, jestem nieobecna w studiu, bo ja tutaj patrzę, testuję, sprawdzam specjalnie dla was, bo osiemnasta trzydzieści startuje live na TikToku, na Facebooku, na YouTubie. Muzycy się już rozkładają. No będę o wszystkim wam opowiadać.
E, czy by, bo wiesz co, bo ja do końca nie wiem, czy już zostało zdradzone, czy jeszcze nie, co to za duet się pojawi dzisiaj po godzinie dziewiętnastej podczas specjalnego koncertu Olivii Addams.
A ci... Nie, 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 nie.
Okej, jeszcze nie.
Jeszcze nie.
Więc zamykamy usty, ale oczywiście do godziny dziewiętnastej regularne notowanie bez listy. Pozwolisz, że wykonam twoją robotę i przedstawię co i jak. Dobra, tak szybciutko?
Dajesz.
Okej, dobrze. dziewięć do góry, sześć w dół, dwa nagrania utrzymują pozycję sprzed tygodnia oraz trzy nowości. No to proszę Państwa, zaczynam od miejsca dwudziestego. Tutaj po spadku z dziewiątego Rudimental i Ella Henderson, Alibi. To jest pięćsetne notowanie bez listy Vox F M.
<laughs> Krzysiek się śmieje, że bardzo źle mierzę czas. Może dlatego właśnie pracuję w radiu, bo nie umiem liczyć. W każdym razie jeszcze... Dobra, teraz trzydzieści sekund.
That was amazing, girl. You were amazing. Olivia Addams, wielkie brawa. Woo!
Best.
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 Best Lista.